Cześć, dzisiaj chciałbym wam opowiedzieć o pierwszej strzelbie w mojej kolekcji broni. Jeśli ktoś nie oglądał poprzedniego filmu, przedstawiałem tam, jak wybrać pierwszy sztucer. Moim zdaniem, jaki kaliber, jaki model, jakie typy. Dzisiaj zajmę się strzelbą, ponieważ jako nowy posiadacz pozwolenia na broń chciałem kupić właśnie sztucer i strzelbę i szukałem najlepszego wyboru, więc dzisiaj przedstawię Wam moim zdaniem najlepszy wybór na najtańszą strzelbę na początek. Ogólnie rzecz biorąc, kiedy już kupiłem swój sztucer, który uważam, że będzie bardziej uniwersalną bronią niż strzelba, no to padł wybór na strzelbę i miałem do zastanowienia kilka rzeczy. I chcę Wam przedstawić, jakie rzeczy szły za mną, kiedy szukałem strzelby, kiedy zastanawiałem się nad wyborem. Po pierwsze, to musiała być dwunastka. Nie chciałem szesnastki, ponieważ tutaj mamy większy wybór amunicji, niejednokrotnie niższe ceny, bardziej uniwersalne i chciałem po prostu dwunastkę, tak? Wiedziałem, że docelowo pewnie i tak szesnastkę kupię, co zresztą się stało i mam teraz dwie strzelby, dwunastkę i szesnastkę. Niemniej jednak ta pierwsza uniwersalna chciałem, żeby była dwunastką. Długo zastanawiałem się nad tym, jaką strzelbę kupić. Czy to w ogóle ma być Bock, czy to ma być dwururka, strzelba horyzontalna, czy to ma być może półautomat śrutowy, czy to może ma być pompka. No i ogólnie rzecz biorąc, to z półautomatu zrezygnowałem jakby na samym początku, ponieważ chciałem mieć jakiegoś takiego bardziej klasyczną strzelbę i bałem się, że będzie mi kaprysić w przypadku jakiejś tam amunicji za lekkiej albo coś takiego. Tego raczej w pompkach i łamanych strzelbach nie ma. Dlaczego nie pompka? No stwierdziłem, że pompkę docelowo bym chciał kupić, tylko powiedzmy pod jakieś takie bardziej strzelanie dynamiczne i raczej się skończy wtedy na jakiejś tam Mossbergu, a w ogóle w Magpulach, wiecie, jakieś kolimatory, risy, latarki, kombinacje. Nie, no oczywiście żartuję. Głównie zdecydowałem się, że chcę strzelać też rzutki, chcę strzelać dyscypliny myśliwskie pokroju zając w przebiegu, więc odpuściłem sobie pompkę. No to siłą rzeczy została mi do wyboru tylko horyzontalna dubeltówka albo Bock. Uznałem, że Bock jest bardziej uniwersalny i do sportu, i do polowań, więc zdecydowałem się na boka. Później poszedł wybór producenta, tak? Bo mamy tych producentów wielu i powiem wam szczerze, czytając na internecie czasami, gdy ktoś pyta o tanią strzelbę na początek, to zostanie z wrażeniem, że musi kupić strzelbę za minimum 10 tysięcy i niech będzie to jakiś tam Beretta, który używają na olimpiadach, tak? Oczywiście przesadzam, bo te ceny olimpijskich strzelb są Takie. Niemniej jednak uważam, że da się kupić na początek coś. Wielu ludzi z tego poluje, wielu ludzi z tego ma jakieś wyniki. Oczywiście to nie są zawody krajowe. Niemniej jednak no, da się tam wystrzelać te rzutki, da się wystrzelać tym zająca. Więc stwierdziłem, że właśnie coś tańszego chcę kupić. Miałem tam budżet do powiedzmy maksymalnie 2000 zł, zmieściłem się dużo, dużo mniej. Nie chciałem strzelby tureckiej. Ja osobiście uważam, że tureckie strzelby są bardzo dobrym wyborem. Mają naprawdę super opinie, są całkiem wygodne, całkiem zgrabne, ładnie wykonane, ładne drewna, różne rodzaje wykończenia. Niemniej jednak moim zdaniem no, nie podobają mi się po prostu. Wiecie, mam coś takiego, że kiedy kupuję przedmiot, który jest powiedzmy względnie drogi, oczywiście jakby kwestia drogości, dla jednego coś jest drogie, dla drugiego tanie w tej samej cenie, no wiadomo o co chodzi, dla mnie to strzelba to jest droga rzecz. Chcę mieć coś takiego, że biorę ją do ręki i po prostu się z niej cieszę. Podoba mi się, sprawia mi przyjemność, kiedy mam ją w ręce, kiedy wieczorem sobie otwieram szafkę po powrocie do domu z Krakowa i sobie lubię na nie patrzeć, czy tam powiedzmy się złożyć na sucho. Wiecie, mam mnie cieszyć i tureckiej strzelby po prostu nie chciałem. Nie twierdzę, że one są złe, twierdzę po prostu, że mi się nie podobają. Więc właściwie został mi wybór strzelby amerykańskiej, rosyjskiej, jakiejś tam włoskiej albo rosyjskiej. Mówiłem, rosyjska, amerykańska, włoska, tyle. <laughs> No i ostatecznie zdecydowałem się na ruska, bo jednak pierwsza broń, toporna i tak dalej. No i później był do wyboru w moim przypadku TOS 34, z którego strzelałem, bardzo mi się podobał. TOS 34 był bardzo zgrabną strzelbą, bardzo przyjemną w strzelaniu. Niemniej jednak, też jak kolega mój, który ma IŻ 27, stwierdziłem, że zdecyduję się na Iża, bo jest taki toporny i nie boję się, że coś mu się stanie. Jest mocną, wytrzymałą, pewną bronią. I jak widzicie, ja się na niego zdecydowałem. Uważam, że na pierwszą sztukę broni, na pierwszą strzelbę może coś takiego być i to jest nawet fajne, bo wybaczy nam wiele błędów i jak się zniszczy, to się nic nie stanie. A do tego ich ceny tych rosyjskich strzelb są stosunkowo niskie. Da się znaleźć strzelby za 300 zł, da się znaleźć strzelby za 1000 zł, da się znaleźć za 1500. Nowe to jest wyższa cena. Ja kupiłem używkę tą konkretnie w naprawdę fajnej cenie, jeszcze z zestawem akcesoriów, z pokrowcem, z paskiem, z dosyć dużą ilością amunicji. I do tego ta strzelba, kiedy ją dostałem od poprzedniego właściciela do ręki, ja byłem zdziwiony, że ona była cokolwiek używana. Oczywiście były drobne przycierki na drewnie, lufy, lusterko. Naprawdę trzeba się przyjrzeć mocno, żeby znaleźć jakieś ślady. Główne co było, ona była kilka razy, kilkanaście na polowaniu i tutaj są wytarte te fragmenty maskili.
To jest ogólnie rocznik 9.9. Pan, poprzedni właściciel, kilka lat popolował z nią. Totalnie nie strzelał nią na strzelnicy i właściwie po ustrzeleniu kilku dzików z Breneki przestał polować. Zależało mi na jednym spuście. Okej, wiem, dwa spusty mają, plus jednak dubeltówkę chciałem mieć taką klasyczną z dwoma spustami, więc żeby nie powtarzać moich jakby sztuk broni, to zdecydowałem się na broń z jednym spustem i zależało mi na wymiennych czokach, czego niestety nie mam w tej strzelbie. Tutaj mam czoki stałe. Zobaczymy jeszcze, jak się to będzie sprawdzać na dłuższą metę. Jak na razie nie żałuję takiego wyboru. Oczywiście chciałem w drewnie, bo jakoś nie wyobrażam sobie boka czy takiej klasycznej strzelby dwururki, tak, bo czy to będzie dubeltówka, czy to będzie bok, to po prostu sobie nie wyobrażam w jakimś syntetyku w tworzywie. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że przedstawiłem Wam kilka moich jakichś tam opinii na temat wyboru pierwszej strzelby. Ja nie uważam się za eksperta. Chciałem Wam przedstawić, przed czym ja stanąłem, żebyście mogli wyciągnąć wnioski z moich doświadczeń i możliwe, że Wam to pomoże przy wyborze pierwszej strzelby. Oczywiście twierdzę, że są lepsze wybory, twierdzę, że są gorsze wybory, nie twierdzę, że to jest najlepszy wybór. Niemniej jednak ja jestem zadowolony z tego wyboru. Strzelba naprawdę fajnie mi się sprawdza, bardzo lubię z niej strzelać. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na następne odcinki, no i cześć.